Cześć wszystkim, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj zagramy sobie w Brawl Starsa. I dzisiaj mianowicie Brawl Stars na komputerze. Dzisiaj leci Brawl Stars na komputerze. I dzisiaj gramy sobie Brawl Stars na komputerze. I przepraszam was za, s- y, za słabą grafikę jakby nagrywania z tego powodu, że na moim Bandicam po prostu gra się trochę jakby inaczej po prostu, bo e, jakby wiecie, bo tam trochę jest jakby coś popsute, nie? I zagramy sobie dzisiaj w Brawl Stars y, na komputerze, tak więc doczekujcie tego. Może seria będzie prowadzona na emulatorze. Ja wiecie, tutaj jest emulator odpalony R. y, No, no tak to będziecie. I ciekawe, jak klikniemy S, to będzie. O, będzie karnet. No, no dobra. E, no, e, weźmiemy sobie w karnet teraz. I tutaj jest coś nowego, czyli karnet po prostu. Nie wiem, czy wam to mówiłem. Pewnie wam to mówiłem. O, jak widzicie tutaj. No, przepraszam za lagi, ale będą lagi, z tego podróżywam ten słaby komputer. No, mamy. <clears throat> Mamy misję. I jaką by sobie tu misję zrobić? Pokonaj dziewięć przeciwników z Bo. Dobra, w sumie możemy to zrobić. Ale na jakim nie, no na takim trybie nie, na pewno nie. Weźmy sobie, a jakie lagi. Czekajcie, weźmy sobie duo. No i zapraszam oczywiście do naszego klubu Ciepłe Prosy. Ja wiecie, zdobyłem nowego zadymiarza. Ojejku. Eee... Tutaj, jak widzicie, mam yy, na niego, jak widzicie. I zdobyłem jeszcze do Shelly, nie wiem, czy wam to mówiłem, ale wymaksowałem dwie postacie na dziewiąty level. Zdobyłem właśnie na Shelly... O, plaster właśnie zdobyłem. Ale ja wolę ten pierwszy, bo ten pierwszy jest trochę bardziej lepszy dla mnie. I co, gram bo, w duo. Dobra, więc zobaczymy, jak nam pójdzie. Okej, dobra. Jezu. Yy, grałem już w Brawl Stars i idzie mi fatalnie na emulatorze, naprawdę fatalnie. Więc możecie się śmiać ze mnie. <laughs> Możecie się ze mnie śmiać. Um, ja nie umiem grać po prostu na emulatorze po prostu. Jest ciężko po prostu, wiecie, o co chodzi, nie? Okej. Czekamy jeszcze odpali gra. Możecie mieć trochę na nagraniu trochę ciemniej, ale coś pewnie też widzicie, nie? O Jezus Maria. No, aktywność. No słuchajcie, aktywność, no. To widać... No, dobra. Musimy jeszcze raz spalić. Albo będziemy już po prostu w grze. Dobra? Będziemy w grze? Okej, jesteśmy w grze, ale bo chyba pod... Co jest? Aha, ja zginąłem. Dobra. Okej. Kiedy się odrodzę? O, dobra, teraz się odrodziłem. Nie wiem, co jest. Nie wiem, co to było. Ale lagi. Dobra. Ale można też sobie powbijać pucharki. Wolę grać na telefonie, przyznam się. Wolę grać... O, aha, taki myk sterowania.
Chyba tak. Ojej! Co to? O kurde, o kurde. Halo, halo! Zabili mnie. Ciężkie to jest, ciężkie, naprawdę. O nie! O, o kurczę! On jest otoczony! Pomóż mu! O nie, zginąłem. Oj, lagi. Dobra. Weźmy sobie inną postać. <laughs> No nie, no. Nani weźmiemy, bo jak przegram... Kurde, jak tu się dziwnie steruje. Albo nie, wylosujemy Nani. Ja tutaj zamykam or... Nie, no dobra. <laughs> Nani. Mamy tutaj, widzicie, skina. Mam dwa, widzicie. No ja wolę tego trochę ładniejszy jest, nie? Było. Dobra. Już trzymam ręce na waście, na spacji. W sumie nie wiem, po co na spacji trzymam, ale dobra. Trzymam na spacji, jakby coś się miało wydarzyć. Dobra. A widzicie, tutaj mogę nagrywać, ale to trzeba mieć mikrofon, a ja nie mam za bardzo dobrego mikrofonu, więc wybaczcie. Co? No nie mogłem chodzić, okej. Czy mogłem chodzić, ale wiecie, tak słabo. Mam taki myk sterowania, czyli muszę myszką sterować. Oj my god, no, nie, nie zosta- nie. Przejdę, y, będę grał już na emulatorze, jak pod tym odcinkiem będzie trzydzieści łapek w górę. Wiem, że nie dobijecie, yy, ale nie, nie obiecuję, bo naprawdę ciężko się gra na emulatorze. Nie. Jeszcze telefon, nie, tablet bardziej, tablet brzęczy. Jeszcze ciężko się gra na, emula- na emulatorze. Ciężkie, naprawdę. <laughs> Oj, o, mikstura, mikstura. Tak, tak, tak. Eee, bez sensu. Dawaj, dawaj, dawaj. O kurde, o kurde. O nie! Idź mi stąd! Okej, będę miał chyba pucharki, bo ja mam małą rangę na tą nami. Uwaga. O, jeden tylko. Znaczy, jeden minus, nie? No sorry, że jestem takim nubem, no ale no trudno. Zaprośmy kogoś. Włączy? On w ogóle dołączy? Halo, dołączaj! Ten w bitwie jest Epic. Co to jest? Okej, nie wiem, co to jest.
Dobra. Klikamy graj. Albo nie, wiecie co? Solo nie. Poweźmy sobie cyk. W parze. Gramy. Halo? Klikam. Nie wiem, no. A, tak, dobra, okej. Przepraszam. Przepraszam. Nie wiedziałem. <laughs> Okej. Idziemy. Emotka. Pyk. O nie! Spadaj ode mnie! Uciekam, ale pewnie zginę, znając życie. Znając mnie. A jak? No dawaj go! Pewnie zginie, znając życie tam. Wow! Ej, poczekaj na mnie, chcę parkiepsy. O! Ci wielkie starcie. Wow, ale mi te power cubesy dałeś, nieźle po prostu. Dobra. Jak się steruję tym? Nie wiem jak się... O! Dobra, tak. Ała! Ała. Jest! Rozwaliłem go! Dawaj, Edbitowiec, dawaj, Edbitowiec, wygramy to! Dawaj! Jest! Ten była... Ten był ten soczek. Ale wy to macie ciemno na tym nagraniu, no trudno. Patrzę się na kamerkę. Nie, no, na kamerkę się nie patrzy, bo tu papier jest tam. Wow, patrzcie, ile już mam pucharków normalnie. dziewięć tysięcy. Yy, na telefonie sobie spokojnie wbijemy dziesięć tysięcy. No co? Dobra, nie działa. Wychodzę. Exit, tak. Dobra, yy, dziękuję za oglądanie. Yy, no i co? Yy, nara po prostu. O nie. O, dobra. Nara. Elo. Nara, ja włączam komputer. Włączam komputer. Cyk, elo. Opa. Sobie tylko odłączę to i nie chce mi się grać. Papa.